Hejcie, z dziś kolejny film na moim kanale, mianowicie wam SimsCraft, drugi odcineczek. Słuchajcie, wiem, trochę się tutaj u mnie zmieniło, ale zaraz wam opowiem całą historię. Tak. Mam dwa koty, wiem, bo byłam w jakimś tam po prostu budynku i znalazłam skrzynkę z... z sorry, o i właśnie Tosia. E, z po prostu jajkami kotów. I czemu nie mogę go siadać? Siedź, ziom. Dobra, a więc mam teraz dwójkę kotów i córeczkę, ponieważ nagrywałam filmik, ale oczywiście zgadnijcie, co się stało. No, głos po prostu. I nie wiem, dlaczego one nie mogą siadać. Po prostu nie nagrał się głos, nie wiem dlaczego. Chyba miałam wyłączony mikrofon i tego nie zauważyłam. Okej, siadałeś, siadłeś, siadłeś, siadaj, gościu. No, siadaj. Okej. I mi się strasznie podoba generalnie moja córeczka. Będziemy dla niej budować tutaj pokój. No. Przepraszam was, że po prostu tego nie widzieliście. Ale teraz chodźmy sobie tam jeszcze bardziej. Generalnie ogarnęłam sobie tutaj też ogródeczek i myślę, że się na mnie nie obrazicie, że po prostu nie było widać, jak po prostu nasza Tosia, że tak powiem, przychodzi na świat. Dalej chcę odkryć prawdę. Myślę, że Tosia teraz nie słyszy, co mówię, więc będę tak mówiła troszeczkę ściszonym głosem. Trochę bagi, przepraszam was za to, widzowie. Myślę, że muszę odkryć tą prawdę, słuchajcie. Kto tą Tosię tam uwięził w tej jaskini. I generalnie chcę trochę zbadać tą wioskę, bo coś mi się ona nie podoba. Takie po prostu stak jajek, e, e, stak po prostu, zes, taki zestaw, mogę, mogę tak powiedzieć, zestaw po prostu od razu do oswojenia kota. Zaraz potem po prostu dziecko w jakiejś dziurze. Tutaj sobie pierwszy, tam lepszy domek i tu jakaś od razu skrzynka. Dobra, bierzemy, zobaczymy. Nic tu nie ma. Hmm. Dobra, słuchajcie widzowie, przepraszam was, zaraz wracam. Ja, słuchajcie widzowie, jestem. Czyli w tej skrzynce nic nie ma, okej, dobra. Idziemy sobie teraz sprawdzić coś w naszym domku. Tutaj już chyba w tych domkach nic nie ma. Tutaj chyba była ta skrzynka w ogóle z tymi rzeczami do kota, nie. Dobra, to może sobie jeszcze sprawdzimy parę domków.
O nie, to chyba był już ten, co... Co? Przez przypadek otworzyłam skrzynię? To chyba nie jest ten sam. Bo widzę, że tutaj jakiś pamiętnik. Ja, Clipper, podrzu- podrzucę ocko do jaskini. Chyba Clipper nie za bardzo umie pisać, słuchajcie widzowie, bo chyba chodziło mu o dziecko. Ale... Ale nie jestem pewna. Co jeśli matka Tosi gdzieś tutaj jest? Co jeśli Clipper... No nie. Ale słuchajcie, mamy przecież jaja ocelotów. Jeszcze nam zostało parę i chyba no po prostu będziemy mogli jeszcze no, postraszyć tego naszego Clippera, jak do nas przyjdzie kiedyś. Słuchaj, Tosia, mam do ciebie pytanko. Czy ty yy, masz cztery lata, dobra. Yy, a czekaj, możesz pracować? Dobra, nie. Inventory. O, ja cię, no może być inventory, dobra. Tosia, słuchaj. Dam ci pewną rzecz, która jest... Znaczy nie dam ci... Pewn... Tak, dam ci pewną rzecz, która, z którą musisz bardzo uważać. Dam ci na chwilę potrzymać miecz, ale najpierw mam pytanko. Który z kotów bardziej ci się podoba? Czy ten rudy, czy ten syjamski? Którego chcesz? Syjamskiego, mamo! Dobrze. Słuchajcie, w ogóle, ale taka piękna jest, taka ładna, no. Dobra. Mm. Podobne ma do mnie włosy. Czy ja mam inny kolor, ale oczy ma identyczne jak ja. Dobra, słuchaj. Dam ci teraz go na chwilkę sobie podtrzymać. O wow, jaki ciężki! O, jestem śpiąca. Spokojnie, już ci go biorę, córeczko. I możesz sobie iść spać. A w sumie to nawet jeszcze nie możesz iść spać, tylko mm, tutaj możesz iść spać, ponieważ jeszcze nie masz pokoju, ale obiecuję, że ci go ogarnę. Słuchajcie, widzowie, w tym odcineczku już będziemy budować generalnie dla y, Tosi domek. Znaczy domek, pokoik. Chociaż już początkowo ogarniemy. Tak, pokój! Dobra, Tosia, idziemy sobie, słuchaj, nazbierać drewienka. Znaczy ja idę generalnie, ale możesz iść ze mną. Ym, bo twój, chcesz w twoim pokoju, żeby twój pokój był ładny generalnie.
Dobrze, mamo. Dobra, chodź. Chyba czekaj, jeszcze nie. <laughs> W sumie. Tutaj sobie zostawimy naszego cobblestone'a. Dobra. A? Follow me, chodź za mną, kochana. Idzie za mną, idzie za mną. Dobra. Idziemy sobie nazbierać, słuchaj, drewna. Trochę. Nie wzięliśmy jedzonka. Ale okej. Będziesz miała bardzo ładny pokój, Iza. Boże, Iza. Yy, ta, Tosiu. Widzimy się zaraz. Zaraz, słuchajcie, Iza, ja już jestem. Tosia tu ze mną również jest. Ostatnie drzewko myślę, że i, i nam wystarczy, bo nie chcę się też tak zbierać nadmiaru, bo potem się nam to nie przyda, bo ja bardziej lubię brzozowe drewno. Ale okej. Idziesz? Chodź, Tosia. Okej. No, idziemy. Chodź tutaj, chodź do domku. I teraz sobie tutaj, słuchaj, zaczekaj. Stay here. A ja będę ci budować twój upragniony pokoik. Dobrze. Ale słuchaj, kocie, musisz tutaj sobie przypa- przypadkowo wyjść stąd, bo ty jesteś mój i tu nie, nie możesz, nie masz wstępu do pokoju, kurczę, mojej córki, nie? Dobra. Nie. To. Y, czemu tylko cztery mogę? Co? Aha, okej, dobra. Spoko. O, akurat. Cztery i staka. To tu sobie tutaj ogarniemy. Nie może stać ta pochodnia. No, gdzie ty jesteś? O, tutaj jesteś, okej. Okay. Ci skraftujemy jeszcze, słuchaj, yy, te, mm, wiesz, drzwiczki. Okej, ja bardzo chcę drzwiczki do pokoju. Słuchajcie, mm, a Boże, co będę się męczyła z jakimś głupim craftingiem, no. Okej, dobra. Tu...
Drzwi sobie weźmiemy. Myślę, że się spodoba naszej Tosi kochanej. Tutaj nasz, nasze starania. No jasne, że mi się spodoba. Tutaj, słuchajcie, widzicie, już mówi, że się spodoba jej. Okej. Słuchajcie, to jest na razie taka prowizorka tego domu. Ja myślę, że ja się stąd wyprowadzę za niedługo. Tam będziemy też na pole, będzie mogła tam sobie zrobić swój własny ogród. O, taki troszeczkę nie, nie duży, nie mały. Kocie, chodź. Kocie. Kocie, od dzisiaj masz nową właścicielkę. Jej. <laughs> Kocio. Dobra, czekaj. Mm, chodź za mną, słuchaj. Yy, follow me. No chodź. Do swojego pokoiku. Chodź, chodź. Chodź tu do mnie. Stay here. Ej, czemu wychodzić? Nie podoba ci się? Podoba mi się. Tylko, no wiesz, jeszcze troszeczkę słabo chodzę, bo ja mam dopiero cztery latka. Dobra. Follow me. Chodź tutaj, słuchaj, za mną. Pięknie, pięknie weszłaś, pięknie. Stay here. Nie, masz swojego domowego domu. To jest, słuchajcie, twój domek już. Słuchaj. Dobra, teraz gdzie jest ten kot? O, tutaj jesteś, kocie. No chodź, kocie, teraz za mną. Do tutaj swojej nowej właścicielki. Słuchajcie, zaraz ten, za niedługo ten kot tutaj przyjdzie, tylko on się gdzieś obija, nie wiem w ogóle gdzie nawet. Kocie. O, idziesz. Jej, kocie mnie lubi. Dobra, słuchajcie, w tym odcinku byłoby już na tyle. Myślę, że wam się spodobał. Pa, pa!